World of Tanks, znany wszystkim świat czołgów. Gra, w której mamy ponad 400 maszyn. Dlatego każdy znajdzie coś dla siebie. Nieustraszone czołgi ciężkie, wszechstronne czołgi średnie, wyścigówki, znaczy kołowce. Ulubiona przez wszystkich artyleria, no i oczywiście potężne niszczyciele czołgów, na których widok każdy się chowa, aby nie oberwać przypadkiem za takie 1000 obrażeń, a czasem trochę mniej. Jednakże co wybrać? Co powiecie na tak legendarny pojazd, że już ma się większą szansę na wygranie w totolotka niż spotkanie go w bitwie? Tylko niewielu śmiałków jest w stanie go posiąść w swoim garażu. Gdy spotkacie go w bitwie, wiecie, że macie do czynienia z elitarnym graczem, którego zniszczenie staje się waszym głównym celem. Myślicie, że jest to czołg premium? Otóż nie. Mowa tu oczywiście o niszczycielu Churchill GC. Choć gdy spojrzycie na niego po raz pierwszy, może wam się wydawać, że jest to karton z działkiem na gąsienicach. Nic bardziej mylnego. Mamy tu działo z średnim przebiciem 220 mm na szóstym poziomie, a także 280 uszkodzeń połączone z nie najgorszą szybkostrzelnością. Nie no, kogo ja tu oszukuję? Nikt nie chce tym grać. Mimo wszystko sam pojazd otrzymał nie tak dawno buffa, a konkretniej zwiększoną alfę, a także ilość HP, tak jak wszystkim szóstym poziomom, co jednak nie rekompensuje faktu, jaką mamy mobilność, pancerz, no i przede wszystkim brak obrotowej wieży. Czy pojazd ten więc ma jakąkolwiek rację bytu? W samej grze znajdują się osoby, które mają dość odwagi, by go zdobyć i wejść do bitwy, siejąc pogrom wśród przeciwników. Albo ginąc i robiąc najmniej w drużynie. Ale z tym to już różnie bywa. W końcu granie tym czymś to jest jakieś wyzwanie. To tak jakby wszyscy grali w Minecraft na poziomie normal, a ty włączyłbyś hardcore. Stąd po wielu miesiącach i latach gry czasem ktoś wykręci nim epicką bitwę i zyskuje sławę na zawsze. Albo do czasu, aż wszyscy o nim zapomną. Tak czy inaczej parę strzałów można im zawsze oddać, albo parę strzałów przyjąć, no bo ktoś w końcu musi. A nawet jak was zniszczą, to sojusznicy mają fajną tarczę, więc jesteście pewnego rodzaju supportem. Powinny być na to dodatkowe punkty expa. Jak to wygląda w moim przypadku? U mnie Churchill GC jest dowodem na to, że można mieć taki sam procent zwycięstw, jak ilość bitew. Widzicie? Takie moje poświęcenie dla was. Nie żebym wbił na nim cztery duże kalibry, biegłość i grał do samego siebie. Nie, nie. Za to jeśli spojrzymy na moje średnie uszkodzenia, czyli 884, a czwórkę rozdzielimy na dwie dwójki i pierwszą dwójkę dodamy do pierwszej ósemki i drugą dwójkę dodamy do drugiej ósemki, to mamy 2 zera. Czyli tyle, ile z reguły będziecie robić w tym pojeździe. Przypadek? Nie sądzę. W każdym razie pojazdu nie polecam, chyba że jesteście o wysoce wysublimowanym guście, takim jak ja. Dajcie znać, czy graliście nim, a jak tak, to jaki był wasz największy rekord obrażeń? Lub jaki macie średni wynik na bitwę. A ja już lecę, trzymajcie się, cześć!